Siemanko, z tej strony Dawidos, witam was w kolejnym odcinku z serii Road to One Milion Coins. Przed nami odcinek trzydziesty dziewiąty i transfery, jakie przygotowałem na ten odcinek. Ci zawodnicy zostali przeze mnie zakupieni jeszcze przed moim urlopem, a zostali sprzedani w trakcie mojego urlopu. Kto za ile się sprzedał, oczywiście zostanie ujawniony na końcu odcinku, a tutaj mamy między innymi Balotelliego, Higuaina Informa, Marchisio Informa, Balotelli w dużej mierze, no i Marchisio ponownie Inform formacji cztery cztery dwa, najtańszy, jeżeli się nie mylę, zakup przeze mnie, jeżeli chodzi o niego. No i pierwszy mecz w lidze, jaki rozegrałem. Wiadomo, nie mogę przegrać teraz meczu, żeby mieć szansę na mistrzostwo, a tutaj trafiam na po prostu worek niespodzianek, napakowany zespół gwiazdami i minuta siódma, gdzie Santi Cazorla otrzymuje piękne podanie po drobnym błędzie Casillasa. Udaje mu się umieścić piłkę w bramce i prowadzimy jeden zero. Jednak mamy minutę dziewiętnastą, gdzie mój przeciwnik idealnie skontrował mnie. No i Lavezzi idealnie wykończył tą akcję i mamy remis. Jeżeli chodzi o mój zespół, mała zmiana, Vincent Kompany się pojawił na środku obrony i będzie z Davidem Luizem tworzył duet obrońców na środku. I mamy tutaj już pie-, przepiękny gol na niego. Piłka uderzona fałszem i Casillas bez szans. I dwa jeden, minuta trzydziesta dziewiąta. Ben Arfa dośrodkowuje Nani, źle przejmuje piłkę Balotelli, jego strzał zostaje zablokowany, Nani dobija, trzy jeden i po meczu można powiedzieć. Takim wynikiem oczywiście zakończy się nam pierwsza połowa spotkania i tutaj minuta <laughs> pięćdziesiąta czwarta. Fatalne zachowanie Sania w polu karnym, podciął wchodzącego bodajże Lavezziego w pole karne, no i David Silva przed szansą doprowadzenia do wyniku trzy dwa pewnie wykonuje tą jedenastkę i zrobiło się znowu niespokojnie. I minuta sześćdziesiąta dziewiąta, Balotelli walczy z Sergio Ramosem. Sergio Ramos w dziecinny sposób stracił piłkę, Balotelli wystawił ją do Ben Arfy i Ben Arfa no, bez problemów pakuje ją do bramki. Cztery dwa, prowadzimy cztery dwa. Nic złego raczej nie powinno się w tym meczu stać. Tym bardziej, że Yaya Touré w dziewięćdziesiątej minucie strzela na pięć do dwóch. Takim wynikiem kończy się to spotkanie. Strzelcami bramek Santi Cazorla w dziewiątej minucie, Nani dwa razy w trzydziestej dziewiątej, czterdziestej pierwszej, Ben Arfa w siedemdziesiątej i Yaya Touré w dziewięćdziesiątej minucie. Dla przeciwnika strzelił Lavezzi w dwudziestej minucie i David Silva w pięćdziesiątej piątej z karnego.
Pewne zwycięstwo, jeżeli chodzi o mój team. Kompany zadebiutował, zagrał dość nawet dobre spotkanie, no a mnie jednak mimo wszystko najbardziej chyba cieszy ten transfer właśnie tego tutaj zawodnika, Yaya Touré. Kosztował mnie sporo, ale naprawdę, jeżeli chodzi o środkowego pomocnika, to spisuje się w moim zespole rewelacyjnie. Również jeżeli chodzi o defensywne zadania, jak i ofensywne. Strzela mi też sporo bramek, jak na razie chyba trzy bramki strzelił, także całkiem przyzwoity wynik jak na niego. Oczywiście tutaj dziewięć punkcików i zostajemy dalej na dobrych torach do zdobycia mistrzostwa. Kolejnym przeciwnikiem było Serie A. Tutaj dość dobry skład, dość szybka obrona, trzy pięć, trzy cztery jeden dwa, jeżeli chodzi o formację. Tutaj mamy Palacio, Babiany z prawej strony, no piekielnie szybcy pomocnicy, także może być ciężko. No i mamy minutę czterdziestą dziewiątą w pierwszej połowie, nic się nie działo i właśnie wspomniany przeze mnie wcześniej mój nowy zakup, Vincent Kompany, pięknym wolejem strzela nam na jeden do zera i dobrze rozpoczęła się dla nas ta druga połowa spotkania. <clears throat> Sorry. Minuta pięćdziesiąta siódma, Balotelli przepychał się tutaj z obrońcą i w końcu wpisuje się na listę strzelców, w końcu, ponieważ w ostatnich meczach troszeczkę zawodził. No i mamy jego pierwszą bramkę bodajże od dwóch meczy. I minuta sześćdziesiąta trzecia, zaraz po zdobytej bramce, tam przejąłem piłkę. Santi Cazorla pięknie obsłużył Balotelliego i Balotelli podwyższa na do trzech. Mario Balotelli wraca do formy i do strzelania bramek. sześćdziesiąta czwarta minuta, Mario Balotelli po raz drugi. No i końcówka spotkania. Końcówka spotkania znowu należała do mnie, a głównie do Balotelliego. Balotelli tutaj przedarł się lewą stroną. Pięknie dośrodkował do Sessegnon. Sessegnon z woleja bez problemów umieszcza piłkę i prowadzimy cztery do zera. Co to za, za brameczka piękna. No jeszcze mu tutaj Balotelli wyczyści szczewiki, żeby nie było. I minuta osiemdziesiąta ósma. Znowu wychodzę z kontrą. Tutaj Ben Arfa do Balotelliego. Niestety tutaj nic z tej akcji nie wyszło i przeciwnik kontratakuje. Ale David Luiz z Kompanym zaprzestali temu atakowi i Touré wychodzi z kontrą. Touré do Sessegnon. Sessegnon pędzi prawą stroną. No i rewanżuje się tym razem. On podaje do Balotelliego. Balotelli ustala wynik spotkania na pięć do zera. Tutaj potwierdzenie Balotelli, hat-trick, Sessegnon i Vincent Kompany, który tutaj otworzył te strzelanie w tym meczu. Vincent Kompany, mój nowy nabytek, tak jak powiedziałem, w swoim drugim meczu strzela bramkę. No i jak można zauważyć, też zagrałem na zero z tyłu, w końcu zagrałem na zero z tyłu, czyli forma powraca. Mam nadzieję, że zostanie na dłużej.
Za ten mecz otrzymałem jakieś pięćset chyba siedemdziesiąt coś monet. No i oczywiście te ważne trzy punkty, których nie mogę stracić już w żadnym spotkaniu, żeby utrzymać się w lidze. Na pewno się już utrzymam, ale żeby powalczyć o mistrzostwo i o złotą paczkę. No to jeszcze powtórki bramek, proszę patrzeć, jaki piękny wolej Sessegnon. Piękna to była bramka. No i Kompany został również uznany zawodnikiem spotkania. Tak jak mówiłem, no sześćset pięćdziesiąt nawet monet, no całkiem przyzwoicie. dwanaście punktów będzie już na moim koncie, czyli utrzymanie w lidze już jest. Teraz jeszcze zostało tylko powalczyć o mistrzostwo. Zostały oczywiście cztery mecze i do zdobycia dwanaście punktów, z czego dziewięć potrzebuję. Tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj mamy już moje aukcje. Podczas mojego urlopu pohandlowałem też troszeczkę, zakupiłem kilku piłkarzy. Tych piłkarzy cen oczywiście tutaj nie mam nagranych, niestety nie, nie byłem w stanie tego zrobić, jak to bywa na urlopie, ale chciałem wykorzystać troszeczkę chwilę, że miałem czasu i pohandlowałem tutaj Büttner z Manchester City, eh, sorry, United i Marchisio, z, którego kupiłem za pięćdziesiąt pięć tysięcy, sprzedałem za ponad osiemdziesiąt, dał mi dwadzieścia tysięcy zysku. Jak, jeżeli chodzi o ten odcinek, to największy zysk. Jeżeli chodzi o jednego piłkarza, tutaj Büttner, ponownie lewy obrońca. E, mamy Higuaina za sześćdziesiąt trzy. No i tam Balotelli, jeszcze kilku tam piłkarzy, którymi pohandlowałem, Davis tu widzę. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi z mojej strony w tym odcinku. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.